Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta na moim kanale z serii Poszukiwania Vito. Nie wiem, gdzie jest Nobek, zaginął. Wy sami nie macie pomysłu za bardzo, gdzie mogłabym go szukać. Jedna osoba zasugerowała, abym szukała go we wszystkich domkach w wiosce, więc dziś tak zrobię. Ale nie ma też doktora Otiwa. Powiedzieliście mi w komentarzach, abym naprawiła szpital, wtedy może uda się go tutaj ściągnąć do wioski. Tak też dzisiaj zrobimy. I uwaga, przede wszystkim jeszcze brakuje Vito. Napisaliście, abym odbudowała mu dom, ponieważ ostatnio trochę spłonął, a na dodatek trzeba przejść się w miejsce, gdzie odnalazłyśmy z Chiką Vito. Tam, gdzie jest lawa. Mamy dzisiaj bardzo dużo pracy, więc od razu się do niej zabierajmy. Lecimy najpierw poszukać Nobka, bo jeśli go odnajdziemy, to wtajemniczymy go w tą całą akcję, która dzieje się po prostu w wiosce, z tym ksokso i tak dalej. No i wiecie, połączymy siły, tak jak wam mówiłam, i może uda się go wtedy e, szybciej odnaleźć, tego Vito. Dobra, mamy tutaj domki. Oj, te domki też niektóre trzeba będzie odbudować. Ojejku, jak się wystraszyłam. A to jest pan Miner, ale dobra, to nie jest Nobek. Tutaj trzeba będzie ten domek odbudować. W ogóle myślę sobie, że kiedyś jakby miał się tutaj pojawić Vito, wiecie, jakbyśmy go odnaleźli, to bym chciała zrobić mu taką niespodziankę, żeby te domki tak ładniej wyglądały, a nie takie wszystko brzydkie w drewnie czy coś. Dajcie znać, jak byście chcieli, żebym zmieniła te domki, żeby ładniej troszeczkę wyglądały tym mieszkańcom właśnie. Dobra, to tak, to tutaj byliśmy, tutaj rozwalony domek. Idziemy sobie teraz tu, patrzymy. Nobek, gdzie jesteś? Halo, Nobku! O, jest ta Emi. Emi, która ze mną się ścigała w tym konkursie. Chow, szukamy tutaj, to jest chyba jej domek. Dobra, tutaj nie ma nic, to jest zepsute. Ej, tutaj sobie miejsce w ogóle zajął ten Armos. Dziwna, dziwna akcja. No dobra, wychodzimy stąd. Tutaj stolarz Stefan kiedyś był, ale go tutaj nie ma, więc teraz tak, idziemy sobie tu. Właśnie, bo tu jest domek ten, co sobie Nobek wymyślił, że to będzie jego domek. Przede wszystkim ten domek musimy znaleźć, znaczy yy, obszukać. No i nie ma, no i nie ma tutaj. Ale tutaj z tyłu też jeszcze jest taki różowy domek. No i tu też nikogo nie ma. Okej, niestety, trudno, trudno. Idziemy teraz gdzieś indziej. E, może... Aha, to jest ten Armos, dobra. Okej, tu jest restauracja. Tu są jeszcze jakieś inne domki. Idziemy tutaj. Hop, dobra, to jest ten sklep. Pusty sklep, pusty sklep, trzeba to też zmienić. Policja, no dobra, w policji też on może... Biedny golemie! Biedny golemie! Muszę cię stąd wydostać. Ach, no tak, bo to są ghost bloki. Muszę to naprawić. Proszę, golemie. Bę... Ło!
Golem! Nie chciałam cię dotknąć! No nie, widzowie, ja teraz do niego nie podchodzę, bo on mnie załatwi. Idziemy tędy. I teraz tak, jest tu policjant. No to tutaj się nic jakby nie dzieje. Czy ja przejdę? On ma czerwone oczyska, widzowie. Ja padnę przez niego, więc ja idę sobie tędy. Idę sobie tędy, nie zaczepiam golema, bo on się na mnie lampi normalnie tymi czerwonymi oczyskami. O, tutaj są też ci chłopacy. Dobra, idziemy do Ciki, do domku. Zobaczymy, może, yy, może tutaj jest ten Nobek, ale go niestety tu nie ma. Czemu, czemu, czemu? Szkoła, szkoła, jeszcze szkoła. Szkoła i restauracja. Tu mamy szpital. Mm, może Nobek poszedł się uczyć, żeby nie był taki nobkowaty. Konia to my będziemy musieli gdzieś, słuchajcie, przywiązać. Czy skombinować jednak inną linę, ale mi się wydaje, że on nie ucieknie za daleko, chociaż to jest trochę niebezpieczne. Dobra, wracaj, wracaj. Będziemy mieli, słuchajcie, tutaj teraz y, konika ze sobą. Poczekaj tu, koniu. Poczekaj tu, koniu, a my szukamy Nobka. Ale to jest ciemno. <gasps> Jak to jest ciemno w tej szkole, ja nie mogę. Patrzcie, ile ludzi. No, odsuń się! Odsuń się! Nie ma tu, nie ma tu Nobka. Tu są jacyś nauczyciele. Tu Nobek też nie. Mówiliście, żebym chodziła po domkach, ale wiecie, no. Dół szkoły też chciałam sprawdzić. Gdzie jest nasz konik? Jest, dobra, okej. I teraz lecimy w tą stronę. Lecimy teraz tutaj, bo jeszcze trzeba tylko sprawdzić restaurację. Halo, Nobku! Nobku, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Nobeczku? No i nie ma, tu są ci ludzie, jak zwykle głodni, ale Nobka niestety naszego nie ma. Okej, skoro Ancymon miał z nami przemierzać świat i mi pomagać, no to będę w sumie tutaj na nim jeździć. Nobka niestety nie znalazłam, ale dobra, wiecie co? Myślę, że jeszcze go jakoś poszukamy, ale teraz musimy odbudować szpital. Potrzebne są mi bloki kwarcu, takie mam w skrzyneczce u siebie. Musimy zniszczyć tą wodę i ogólnie myślę, że um, rozbudowałabym trochę ten szpital i rozbudowałabym go w tę stronę, żeby on był trochę większy, bo w ogóle zauważcie, że on nie ma takiej prawdziwej poczekalni. Tego moim zdaniem brakuje temu szpitalowi, więc lecimy do mojego domku szybko. O, na koniu jak się fajnie szybko jeździ. Lecimy po kwarc, tylko nie wiem, gdzie on jest. Dobra, jest. Zabieramy ten kwarc, tak się zastanawiam, co by tutaj oddać z powrotem, bo mam trochę tych rzeczy za dużo. Okej, mamy to. No i patrzcie, jaki ten ancymon jest. Już bym chciał zwiać. Dobra, lecimy. Tu lecimy pod szpital i odbudowujemy szpital. Ogólnie myślałam sobie, żeby z-, mm, wykorzystać tutaj też jakąś modyfikację na zbudowanie dużego szpitala, takiego jakiegoś innego, ale szkoda mi tutaj niszczyć ten szpital, który jest, bo wybudował go Vito, więc zawsze to jakaś pamiątka właśnie po nim, więc nie chcę go tutaj psuć po prostu. Em, dobra, wejście wydaje mi się, że mogłoby takie być, ale, e, tutaj Zrobimy podłogę i tutaj najpierw też zrobimy poczekalnię, a potem e, porobimy jakieś te sale różne i pokoje, żeby to faktycznie było, e, był duży szpital. Okej, zniszczymy to właśnie. Pyk. I mam nadzieję, że tego nie stracę. Dobra, jest. I tu bym chciała zrobić poczekalnię, więc są potrzebne mi też jakieś krzesełka, ale nie mówię, że e, wnętrze będę dzisiaj wykańczać, widzowie. Nie mówię tego, tak? Ale tutaj jakieś tam e, bloki trzeba by było, ściany, sufity postawić i tak dalej. Wydaje mi się, że może kwarcu mi później zabraknąć, dlatego ja tutaj e, zniszczę tę ściankę trochę, bo chciałabym tu wstawić okno. E, myślę, że tak będzie lepiej. Tutaj jeszcze jeden taki słupek. Okej, tutaj będzie też od razu ten sufit, a tu bym mogła takie okno stworzyć. Dobra, tu byłaby ta poczekalnia, tak się zastanawiam, jak ona długa by mogła być. Oj, tu już siedem bloków, sześć, dobra. I tu by było to wystarczająco, moim zdaniem. No i teraz moglibyśmy... E, o, tu mogłaby być jakaś recepcja. A tu od razu poczekalnia. Dobra, niech tak będzie w takim razie. Nie wiem, czy mam łopatę, będę musiała się e, zorientować, czy mam łopatę. Ale tutaj wydaje mi się, że zrobimy recepcję właśnie. Recepcja mogłaby być... Ja na razie ją postawię jako taką z drewna, żeby nie marnować tutaj sobie tego kwarcu, ale wydaje mi się, że o tako tutaj recepcja mogłaby być. E, I jeszcze tutaj po prostu sobie tak to wydłużymy. Dobra, będzie duży szpital, widzowie. Wiecie, ja tutaj też improwizuję, bo nie wiem, mam w głowie jakiegoś tam gotowego projektu, ani też znikąd nie zgapiam, ale wydaje mi się, że taki szpital będzie git, taki większy właśnie. Tu, dobra. Okej, i teraz tak, tu będzie taka podłoga. Ja nie będę tego ani teraz y, dirtem wykładać, bo y, nie będę teraz kopać dirtu, ani marnować na to kwarcu, dlatego postawię tutaj e, drewno na razie. E, szkło też jest nam potrzebne. No i właśnie, i będziemy musieli sobie też przepalić szkła trochę, a tutaj już będziemy musieli kombinować z tymi wszystkimi e, salami właśnie. Więc na pewno do tyłu trochę to wszystko będziemy musieli pociągnąć, ale takie małe też e, te salki by się przydały. Taka jedna, myślę, że mogłaby tu zostać, tylko sobie ściankę byśmy postawili, nie wiem, może tutaj jeszcze to zrobimy, a tutaj byśmy postawili drzwi. Wydaje mi się, że gdzieś w domu mam drzwi, więc y, postawimy je po prostu o tu nawet chyba na środku i wtedy obudowujemy to y, kwarcem. I tu wstawimy sobie e, zaraz drzwi. To będzie ta jedna już salka. Tutaj musimy dokończyć też sufit, ale na razie normalnie nie mamy z czego za bardzo, widzowie. Oj, widzowie, to będzie bardzo wielka budowla. Gdzie jest ten mój Jancymon? Gdzie on zwiał? Tu łazi, tu łazi, widzę cię, widzę cię. Dawaj, do domu jedziemy. Eee, tylko nie koło golema, bo nas załatwi.
Eee, ne, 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 jedziemy, jedziemy, jedziemy szybko do domu, szybko do domu. No, odbudowywanie tego szpitala to byłoby łatwe, gdybym go nie powiększała, ale jak ja go chcę powiększyć, no to będzie, widzowie, problem. Oho, i kwarcu nam zabrakło. Będę musiała go skombinować, e, ale może mam jeszcze tutaj w tych półeczkach i szukamy od razu... O, jest! Patrzcie, tu mamy piątkę. I szukamy od razu drzwi. O, mamy drzwi. Dobra. Okej, więcej kwarcu nie znalazłam, więc po prostu zrobimy tego szpitala tyle, ile nam kwarcu wystarczy. Wzięłam też ze sobą drzwi, ale szkła niestety nie znalazłam w domku, więc będę musiała zaraz też wydobyć trochę piasku i żeby mi się to tutaj przepalało. Więc dobra, teraz sobie tak, budujemy to może ściankę, żeby odgrodzić już sobie tą recepcję i wydaje mi się, że tyle wystarczy. Tutaj zaraz sobie zrobimy to. Dobra, i teraz co? No chyba dalej budujemy po prostu. I teraz tak, musimy zrobić tutaj tego dużo, bardzo dużo, widzowie, bo musi być tu wiele sal, no i też one muszą być takie większe. I teraz tak, myślę, że niech to będzie tak. Okej, ale dużo jakoś ich tu nie będę po prostu robić. Może nam tego zabraknąć. Ale jak coś, to zrobię już to, widzowie, poza odcinkiem. No chyba że bardzo będziecie chcieli, żebym w kolejnym odcinku to tutaj odbudowała, to wtedy się tym zajmę. I na przykład jakbym miała to odbudować w odcinku, to nie musiałby być to film z serii właśnie tej, e, więc nie musielibyście na odbudowywanie szpitala czekać tydzień, tylko mogłabym to zrobić po prostu w też taki inny dzień, to dajcie znać mi, będę sobie dzisiaj czytać wasze komentarze i jeśli zadecydujecie, dużo głosów się takich pojawi, że chcecie, żebym to poza odcinkiem, znaczy w odcinku zrobiła, to będę mogła. Wydaje mi się, że wiecie co, tu jest bardzo ciemno i zrobiłabym może takie małe okienko. Gdzie tu może być piasek? Jest tutaj, okej. Dobra, no to zaraz pozbieramy sobie trochę piachu. Musimy go mieć dosyć sporo na te właśnie szkło i w momencie jak ono będzie nam się robiło, to po prostu będziemy sobie budować resztę szpitala, żeby po prostu ma- nie marnować czasu. Dlatego widzowie, ja chwilkę sobie tutaj pozbieram tego piasku i zaraz się widzimy. Okej, i ostatni blok nam został. Tragedia, widzowie, tragedia. Dobra, nie będę już tutaj chyba tego przedłużać, tak mi się wydaje. Więc to będzie kolejna taka salka po prostu. Um, czy ja tutaj mam gdzieś chesta? Mam chesta. Ja sobie chesta na razie położę tu i odłożę te rzeczy takie szpitalne. E, dobra, więc to na razie niech sobie tu będzie. Ja sobie zjem. E, I ogólnie też możecie mi podpowiedzieć, jakby ten szpital mógłby wyglądać, bo tutaj jeszcze bym chciała to poszerzyć.
I zrobić go jakoś może dotąd. Nie wiem, jakoś tak. I zrobić jeszcze tutaj dwie duże sale takie. A tak ogólnie to byłoby chyba już spoko. Mamy dziesięć sztuk e, szkła, więc sobie wypełnimy trochę tu okienka. I jeszcze zrobimy te okno. Dobra, jedna sztuka, pyk. I druga sztuka. Okej, mamy to. No i później też jakbym miała robić to w odcineczku, to byście widzieli tutaj właśnie poczekalnię, recepcję byśmy wykończyli. E, tutaj ten jeden pokój, gabinet, no i dwie pozostałe sale i sufit. Więc dobra, już więcej tutaj czasu nie będziemy spędzać w tym szpitalu. Teraz musimy się zająć odbudową domku Vito, więc jestem tutaj po jasne drewno. Jeśli nam go zabraknie, to też będziemy musieli sobie go e, naciąć bardzo dużo w lesie. Ale teraz lecimy do tego domku, bo jest on bardzo, bardzo zniszczony, a nie chciałabym, że jeśli tu by się pojawił Vito, siema Ancymon, to zobaczyłby zniszczony domek, bo to by była tragedia, widzowie, dlatego lecimy czym prędzej. Coś tutaj, Vito, odbudować, ale też jeśli mi zabraknie bloków, to wydaje mi się, że też to bym mogła gdzieś tam później to dokończyć, bo bardzo mi zależy na tym, aby iść po niego w końcu do tej jaskini i go stamtąd wydostać. Nie ma dzisiaj opcji innej, jak właśnie wydostanie go. Już, już ja nie chcę dłużej czekać, widzowie. Te drzwi chciałabym zniszczyć, bo on nigdy tutaj nie miał takich ironowych, więc dobra, zniszczone. I teraz tak, to będzie tu. Dobra, na wejściu chyba będzie ok. Chociaż tutaj była jeszcze taka ścianka. Dobra, o, o. I się robi od razu sufit. Patrzcie, co się dzieje. Nie ma w ogóle tej górnej podłogi. Dobra, najpierw, żeby było tu lepiej coś, to się zajmiemy podłogą tą dolną. Jeszcze w ogóle schody, widzowie, będziemy musieli zro- zrobić. Nie cierpię robić schodów. Nie cierpię po prostu. W łazience robimy podłogę. <laughs> To był niezły pożar, widzowie. Czy tu się jakoś da? Dobra. Okej. Jeszcze ścianę odgradzającą. Właśnie łazienkę od pokoju musimy zrobić, ale poczekajcie, jak to było? Żeby się tu nie zamieszać. Dobra, okej, dobrze, że mamy ten jeden blok. To mamy odniesienie, jak to było właśnie. Dobra, a tu ściana od razu była. Okej, i zaraz łazienka będzie odbudowana. To tyle dobrego, widzowie. Pyk, pyk. Okej. Tutaj jeszcze. Tu robimy od razu tą podłogę. To będzie też suficik. Tu jest dziura. Okej. Okay. Dobra.
Okej, mamy już tu. Łazienka jest odbudowana. Tu wejście też. Okej, i tutaj pamiętam, że już były te schody. No właśnie, tu już były schody. Dobra, to jeszcze zniszczymy. I tu mamy kuchnię. Dobra, tu była kuchnia sobie, a tu była ta ściana, jakby od tych schodów, co nie? A nie, to jest już ciemne drewno. O, tragedia. Może Vito miał gdzieś tu w skrzynce. Było trochę tego w kuchni, więc stawiamy tą ściankę. Tutaj były schody. Ja sobie na razie zrobię schody <laughs> swoim sposobem po prostu. Okej, tu zrobimy tą już podłogę. No i tu chyba była ta ściana? Nie wiem. Dobra, tu były chyba takie okna. Okej, tu zrobimy tak. I pociągniemy też od razu tu do końca. Więc wydaje mi się, że coś tutaj będziemy musieli pozmieniać, ale to dobrze, bo nawet te pokoje już mnie po prostu tutaj denerwowały. Więc yy, tak będziemy musieli to zrobić. No ale to tak jak mówiłam, będzie to też w, z tym, jak, jak z tym szpitalem. Musicie mi dać znać, czy y, odbudowanie domku też chcecie zobaczyć. <laughs> I jaka to jest tragedia, jak tego dużo to brakuje. Zobaczyć poza odcinkiem, czy w odcinku. Wydaje mi się, że ja już stąd bym najchętniej poszła, widzowie, wiecie. Dlatego, że chciałabym się w końcu wybrać do tej jaskini. Dlatego ja czym prędzej tam biegnę. Mam na sobie armor, mam jakieś bronie, jedzenie mam, ale jeden tutaj stek mogę sobie zjeść, żeby mieć full. No i dobra, lecimy teraz do jaskini, wydostać stamtąd Vito. Mamy Ancymona, będzie szybciej, lecimy, a jak tam zajedziemy, to się widzimy. Okej, dotarłam tutaj z Ancymonem, tylko boję się, żeby on tutaj nie wpadł właśnie e, do tej dziury, ale ja mam nadzieję, że trafię, słuchajcie, na ten slime block! No nie! Muszę tu podłożyć slime blocka, bo to jest tragedia. Dobra, widzowie, jestem gotowa. Nie obchodzi mnie dzisiaj nic, jeszcze tylko sobie zjem. Nie obchodzi mnie, jak przyjdzie mi tu z kimś się rozprawić, to ja go załatwię, bo ja jestem dzisiaj bardzo pewna siebie. Ogólnie jedna osoba zwróciła uwagę na Yeti w ostatnim odcinku. Tutaj macie komentarz, dlatego faktycznie już może być blisko do odnalezienia Vito. I teraz tak, lecimy. Zaczęliśmy rozkopywać sobie drogę do Vito tu, tylko że ja sobie wezmę e, właśnie torcza do ręki. No i lecimy, widzowie, mamy bardzo dużo narzędzi. Ej, ale... Ale co jest grane? Przecież ja tak daleko tego nie kopałam, a tu już mamy obsydian z boku. Co jest grane? Czy ktoś tu był? Czekajcie, idziemy dalej. No ja tego nie kopałam, widzowie, przecież widzieliście, że ja tutaj nawet nie zaszłam z tym kopaniem. Co jest grane? Ja tak tutaj nie robiłam. Tu coś jeszcze? <gasps> Co? Nie! Teraz jestem na tym miejscu, gdzie jest Vito? Nie ma go tu, widzowie! Ej, chyba nie wpadł do lawy, no bo tu jest normalnie przejście zbudowane. Wygląda to tak, jakby to była droga, żeby go wydostać. Chyba że on sam wyszedł? Nie, nie ma opcji. Jakby on się tutaj przedostał przez obsydian? Nie mam pojęcia, co tu zaszło, ale ktoś chyba go stąd wyciągnął. I teraz pytanie, czy to, co działo się w poprzednim odcinku, to sen? A nawet gdyby to był sen, to czy to, czy to był już wtedy jakiś znak, że Vito nie ma w tej jaskini? No bo przecież go wtedy tam widzieliśmy na dworze. O co tu może chodzić? O co tu chodzi? Ktoś mi strasznie w głowie miesza. Ja nie wierzę w to, co ja widzę po prostu. Idziemy jeszcze z tej strony to zobaczyć. Patrzcie, no nie ma. No nie ma Vito. Widzowie, i nic nowego tutaj dla nas y, nie zostało. Ja zabiorę jeszcze te drewno, bo się przyda. Nie ma Vito. Gdzie on jest? Widzowie, bardzo mi przykro. Jestem bardzo smutna. Ciągle są tu jakieś zagadki. Jestem z tym na razie sama i jest ciężko, bo ciągle są jakieś przeszkody, problemy. Ja nie wiem, ale wierzę, że wkrótce pokonamy to wszystko i razem z waszą pomocą odnajdziemy Vito. Musimy być bardzo uważni na to, co się dzieje i być cierpliwi, bo wydaje mi się, że coraz bliżej do tego, aby go tu odnaleźć. Mam też pomysł na to, jak to zrobić. Teraz wpadło mi to do głowy. Ale zobaczycie to w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!